Zauważyłeś, jak ciało się zmienia po czterdziestce? Budzi się człowiek bardziej zmęczony, jelita wydają się leniwe, a nawet to śniadanie, które zawsze dodawało energii, wydaje się już nie działać. To tak, jakby coś się zmieniło w środku, ale nikt cię nie uprzedził, kiedy ani jak to się stanie. I wiesz, co zauważam? Większość ludzi akceptuje to, jakby to było normalne, jakby to była cena za starzenie się. Słyszałeś to kiedyś? Jestem pewien. To słynne. To kwestia wieku. Nic się nie da zrobić. Tak już jest. A co jeśli powiem ci, że istnieje nawyk tak prosty, tak dostępny, że wiele osób go ignoruje właśnie dlatego, że wydaje się zbyt prosty? Nie mówię o drogich lekach, nie mówię o skomplikowanych dietach ani o siłowni. Mówię o czymś, co prawdopodobnie masz teraz w swoim domu. Ale zanim ci zdradzę, o co chodzi, musisz zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się z twoim ciałem. Bo to, co czujesz rano, to zmęczenie, ten brak energii, to nie jest tylko złe samopoczucie. To twoje ciało woła o pomoc, a kiedy ignorujemy te sygnały, kiedy myślimy, że to normalne, wszystko zaczyna się pogarszać w sposób, którego wiele osób nie zauważa, dopóki nie jest za późno. Opowiem ci, co naprawdę się dzieje. Kiedy codziennie budzisz się zmęczony, to nie jest tylko zmęczenie, to twój mózg działa z mniejszą ilością tlenu niż powinien. To twoja pamięć zaczyna zawodzić. Zapominasz imiona, zapominasz, gdzie zostawiłeś rzeczy i myślisz, że stajesz się rozkojarzony. Ale to nie jest rozkojarzenie. To odwodniony organizm, który walczy, by funkcjonować przy niewystarczających zasobach. Stawy zaczynają bardziej boleć. Ten ból w kolanie, ten ból w plecach, który myślisz, że wynika z wieku. Może i tak, ale wiesz, że to się znacznie pogarsza, gdy chrząstki nie mają wystarczającej ilości płynu, aby amortyzować uderzenia. I wtedy zaczynasz chodzić wolniej, unikać wchodzenia po schodach, prosić o pomoc przy sięganiu po rzeczy. Nie dlatego, że jesteś stary, ale dlatego, że twoje ciało działa w trybie awaryjnym. Skóra robi się sucha, matowa i ma więcej zmarszczek niż powinna w twoim wieku. I patrzysz w lustro i ledwo się rozpoznajesz, wydaje się, że postarzałeś się o 10 lat. Nagle jelita stają się jeszcze bardziej ospałe. Przez kilka dni nie możesz się normalnie wypróżnić. Czujesz wzdęty, niekomfortowy brzuch. A kiedy w końcu ci się udaje, to z wysiłkiem, z bólem.
Jest coś, o czym wielu nie mówi, ale się zdarza. Zaczynasz tracić tę witalność, ten blask w oczach, tę chęć do życia, do robienia rzeczy, do wychodzenia, do rozmowy. Wszystko staje się zbyt ciężkie i powoli stajesz się tylko kolejną zmęczoną osobą siedzącą na kanapie i czekającą, aż dzień minie. To boli, prawda? Bo pamiętasz, kiedy miałeś energię, kiedy ciało reagowało, kiedy naprawdę czułeś się żywy. Zanim przejdziemy dalej, jeśli też kiedyś obudziłeś się, czując się w ten sposób, czując, że twoje ciało już nie reaguje tak jak kiedyś, napisz tutaj w komentarzach słowo odrodzić się. Bo właśnie o tym dzisiaj tutaj rozmawiamy. O odrodzeniu, o daniu swojemu ciału szansy, by znów naprawdę zaczęło działać. Więc śmiało wpisz odrodzenie tutaj poniżej i wyruszmy razem w tę podróż. Teraz muszę ci powiedzieć coś, co może cię zdenerwować. Wiesz, dlaczego prawie nikt nie mówi o rozwiązaniu, które ci dzisiaj pokażę? Bo to nie przynosi zysku? Przemysł farmaceutyczny nic nie zyskuje, ucząc cię czegoś, co możesz zrobić sam w domu, prawie nic nie wydając. Oni zarabiają, kiedy kupujesz drogie środki przeczyszczające na zaparcia, kiedy kupujesz drogie suplementy, żeby mieć energię, kiedy kupujesz drogie kremy, żeby nawilżyć skórę. Ale prawda, którą niewielu ma odwagę powiedzieć, jest taka, że wiele z tych problemów zaczyna się od jednej rzeczy. Tak podstawowy, tak prosty niedobór, że nawet go nie bierzemy pod uwagę. A kiedy to naprawisz, całe ciało reaguje. Energia wraca, trawienie się poprawia, skóra wygląda lepiej, umysł staje się jaśniejszy. To zasługa jednej zmiany. A teraz zdradzę ci, o co chodzi. Zwróć uwagę, bo to wydaje się zbyt proste, przez co wiele osób to ignoruje. Ale jeśli zrobisz to we właściwy sposób, przez odpowiedni czas, poczujesz różnicę. Nawyk, który może to wszystko zmienić, to picie wody zaraz po przebudzeniu, na czczo, we właściwy sposób. Wiem, o czym myślisz. Woda? Tylko tyle. Ale ja już piję wodę. I to prawda, prawdopodobnie już pijesz. Ale jest ogromna różnica między piciem wody w ciągu dnia, a piciem wody zaraz po przebudzeniu, we właściwy sposób. Ponieważ kiedy się budzisz, twoje ciało przez całą noc pracowało w ciszy. Podczas snu ciało trawi, filtruje i usuwa toksyny. To niewidzialna, ale niezbędna praca. A kiedy się budzisz, twoje ciało jest spragnione. Znacznie bardziej spragnione niż ci się wydaje. Przez całą noc tracisz około 1 kilograma płynów. Tak, 1 kilograma. Poprzez oddychanie, pot, a nawet ślinę.
A kiedy się budzisz, twoje ciało działa w trybie awaryjnym, mając minimalną ilość płynów. Pierwszą rzeczą, której potrzebuje twoje ciało, naprawdę pierwszą, nie jest kawa. To nie jest chleb. To nie są ciastka. To jest woda. Ona pobudza organy, aktywuje krążenie i przygotowuje układ trawienny na nowy dzień. To jak naładowanie baterii, która rozładowywała się przez całą noc. To zapewnienie ciału energii potrzebnej na dobry start dnia. A czy wiedziałeś, że ta praktyka ma tysiące lat? W prawie wszystkich starożytnych kulturach woda na czczo była uważana za świętą. Tybetańscy mnisi robią to od tysięcy lat. W medycynie ajurwedyjskiej, która istnieje od ponad 5000 lat, woda pita wcześnie rano nazywana jest uszapan, czyli wodą życia. Wierzą, że to właśnie wtedy ciało jest najbardziej podatne, najbardziej gotowe, by przyjąć i wykorzystać wodę w najlepszy możliwy sposób. Dziadkowie robili to bez znajomości naukowej nazwy, ale wiedzieli, że działa. Oni budzili się, wypijali szklankę wody, czekali chwilę i dopiero potem szli na śniadanie. To mądrość natury, zawsze obecna i czekająca, aż ją sobie przypomnimy. Jednak w pośpiechu życia o niej zapomnieliśmy. Budząc się, od razu biegniemy zrobić kawę, coś zjeść, wyjść z domu, a ciało zostaje tam spragnione, czekając. Teraz pozwól, że wyjaśnię Ci dokładnie, co się dzieje, gdy pijesz wodę zaraz po przebudzeniu. Kiedy woda trafia do Twojego pustego żołądka, jest wchłaniana znacznie szybciej, niż gdybyś wcześniej coś zjadł. W ciągu kilku minut trafia już do krwiobiegu, nawadniając każdą komórkę Twojego ciała. Tak to się dzieje. Krew staje się mniej gęsta, lepiej przepływa przez żyły i tętnice. A kiedy krew płynie lepiej, tlen dociera wszędzie z większą łatwością. Mózg reaguje jako pierwszy. W 75% to woda. Kiedy jest odwodniony, nawet lekko, odczuwasz zamęt w głowie, trudności z koncentracją. Ale kiedy wypijesz wodę zaraz po przebudzeniu, mózg naprawdę się uruchamia. Woda sprawia, że krew lepiej przepływa przez tętnice szyjne, które dostarczają tlen bezpośrednio do mózgu. To tak, jakby mgła, która tam przeszkadzała, w końcu się rozwiała. I jest coś jeszcze. Kiedy pijesz wodę na czczo, żołądek wysyła sygnał do jelit, żeby zaczęły się poruszać. Ma to techniczną nazwę – odruch żołądkowo-okrężniczy. Dlatego wiele osób zauważa naturalną poprawę w funkcjonowaniu jelit. Po kilku dniach jelita zaczynają pracować o odpowiedniej porze, bez potrzeby forsowania, bez potrzeby stosowania środków przeczyszczających. To ciało wraca do działania w taki sposób, w jaki zostało stworzone, by działać. Woda pomaga także układowi limfatycznemu.
Może nie wiesz, co to jest, więc pozwól, że ci wyjaśnię. Układ limfatyczny to ten, który odprowadza płyny z organizmu i zapobiega ich zatrzymywaniu. Kiedy jest aktywny i działa prawidłowo, ciało mniej puchnie, twarz rano nie jest taka ciężka, to uczucie opuchnięcia znika, a na nogach nie zostają ślady po skarpetkach pod koniec dnia. Wiesz, kiedy zdejmujesz skarpetkę i zostaje głęboki ślad? Właśnie tak poprawia się. I zobacz, jakie to ciekawe. Woda pomaga również rozcieńczyć kwasy, które powstały w żołądku w ciągu nocy. To łagodzi uczucie pieczenia i pomaga osobom, które mają łagodny refluks lub zgagę. To tak, jakby ciało robiło sobie małe wewnętrzne porządki każdego ranka. Prosta, naturalna i skuteczna. Jest jeszcze jedna korzyść, która często zaskakuje wiele osób. Powstawanie kamieni nerkowych. Czy wiedziałeś, że główną przyczyną kamieni nerkowych jest przewlekłe odwodnienie? Kiedy organizm nie ma wystarczającej ilości wody, mocz staje się bardzo skoncentrowany, a wtedy minerały, które powinny zostać usunięte, zaczynają się krystalizować, tworząc kamienie. Picie wody zaraz po przebudzeniu pomaga nerkom pracować lepiej przez cały dzień. To prosta, ale bardzo skuteczna ochrona. Teraz dokładnie Ci pokażę, jak to zrobić we właściwy sposób, bo jest na to właściwy sposób. I tu większość ludzi popełnia błąd, a potem myśli, że to nie działa. Więc zwróć uwagę na każdy szczegół. Z samego rana, zanim jeszcze umyjesz zęby lub wypijesz kawę, nalejesz dużą szklankę wody w temperaturze pokojowej. Zwróć uwagę na tę część, to ważne. Żadnej zimnej wody, która szokuje organizm i może nawet przeszkadzać w trawieniu. Kiedy wlewasz zimną wodę do pustego żołądka, organizm musi zużyć energię, żeby ją ogrzać, zanim będzie mógł ją wykorzystać. A rano chcesz dodać sobie energii, a nie ją tracić. I żadnej zbyt gorącej wody, która może podrażnić żołądek. Tylko woda naturalna, czysta, przejrzysta w temperaturze pokojowej. Jeśli jest zimny dzień, może to być letnia woda, lekko podgrzana, ale nigdy zimna. Zaczniesz od około 300 ml, czyli mniej więcej półtorej szklanki. I z biegiem dni będziesz stopniowo zwiększać ilość, aż dojdziesz do 600 ml dziennie, czyli około 3 pełnych szklanek. Nie musisz się spieszyć. Ważne, by robić to spokojnie i dać ciału czas na przyzwyczajenie. Sekret polega na tym, żeby pić powoli, małymi łykami, czując, jak woda przepływa przez ciało. Nie chodzi o to, żeby wszystko wypić naraz. Trzeba pić spokojnie, z uważnością i obecnością. I kiedy pijesz, możesz zrobić coś, co bardzo wzmacnia efekt.
Przejedź dłonią po szyi, schodząc na klatkę piersiową, wykonując bardzo delikatne, okrężne ruchy. To pomaga aktywować węzły chłonne i poprawia drenaż. To są proste, delikatne ruchy, jakbyś budził także tę część ciała, a po wypiciu poczekasz co najmniej 30 minut, zanim coś zjesz. Ten odstęp jest niezbędny. To czas, którego organizm potrzebuje, aby się nawodnić, pobudzić jelita i przygotować układ trawienny. Wykorzystaj ten czas na kąpiel, przygotowanie się do dnia, ale nie jedz nic przez te 30 minut. Jest też coś ciekawego co do pory. Według tradycyjnej medycyny chińskiej istnieje biologiczny zegar ciała, a między 5 a 7 rano to czas jelita grubego. Wtedy jest najaktywniejsze i najbardziej gotowe do działania. Dlatego picie wody zaraz po przebudzeniu w tym okresie działa tak dobrze. Pracujesz zgodnie z biologicznym zegarem swojego ciała, a nie przeciwko niemu. Ale muszę ci tutaj powiedzieć coś ważnego. Nie każdy powinien od razu zaczynać od dużych ilości wody. Jeśli jesteś osobą o drobniejszej budowie ciała, jesteś starszy lub bierzesz leki moczopędne, zacznij powoli. Pół szklanki już wystarczy, a potem stopniowo zwiększaj ilość, słuchając swojego ciała. Sekret to regularność, nie przesada. Lepiej robić trochę każdego dnia, niż zrobić dużo i się poddać. A dla tych, którzy biorą leki na czczo, na przykład na tarczycę, nie ma z tym żadnego problemu. Lek nie przerywa postu wodnego. Zażywasz lek normalnie i zachowujesz 30-minutowy odstęp przed pierwszym posiłkiem. Spokojnie. Teraz pozwól, że opowiem Ci o jakości wody, którą pijesz. Często pytają mnie, czy to koniecznie musi być woda mineralna. Czy woda z kranu się nadaje? I odpowiedź brzmi, to zależy. Najważniejsze nie jest to, czy woda jest mineralna, czy z kranu. Najważniejsze jest to, czy jest czysta, czy jest filtrowana. Woda z dużą ilością chloru lub zanieczyszczeń może nawet zaszkodzić zamiast pomóc. Jeśli masz w domu filtr, świetnie, używaj go. Jeśli nie masz wody mineralnej, to dobra opcja, ale nie musi to być importowana, droga woda. Prosta woda mineralna znanej marki już wystarczy. Chcesz unikać brudnej wody o dziwnym smaku lub silnym zapachu chloru. Organizm ma już wystarczająco dużo pracy rano. Nie musi jeszcze filtrować zanieczyszczeń. Istnieje kilka wariantów, które wiele osób lubi i które wzmacniają efekty. Ciepła woda z sokiem z cytryny.
Ale zwróć tutaj uwagę, nie należy tego robić codziennie, ponieważ kwas z cytryny może z czasem uczulić żołądek u niektórych osób. Ale 2-3 razy w tygodniu może to być dobre uzupełnienie. Cytryna pomaga alkalizować organizm, mimo że jest kwaśna. To wydaje się sprzeczne, ale tak działa. I cytryna również pobudza produkcję żółci, co wspomaga trawienie. Inną ciekawą wariacją, szczególnie dla osób, które dużo się pocą lub uprawiają aktywność fizyczną, jest dodanie naprawdę malutkiej szczypty różowej soli himalajskiej do wody. To pomaga w nawodnieniu komórek. Sól zawiera minerały, które ułatwiają przenikanie wody do komórek. Ale uwaga, to naprawdę minimalna szczypta, której prawie nie widać w szklance. Jeśli dodasz za dużo, efekt będzie odwrotny. Odwodni cię. Chcę ci powiedzieć, czego możesz się spodziewać w najbliższych tygodniach, bo ważne są realistyczne oczekiwania. W pierwszym tygodniu najbardziej zauważysz zmiany w jelitach. Wiele osób zgłasza, że w końcu udało im się unormować pracę jelit bez wysiłku, bez zażywania żadnych środków. To organizm reaguje na naturalny bodziec wody. Możesz też zauważyć, że budzisz się w nocy z mniejszym pragnieniem, ponieważ organizm uczy się lepiej nawadniać. W drugim i trzecim tygodniu robi się ciekawiej. To wtedy skóra zaczyna reagować. Staje się bardziej nawilżona, gładsza. Ty się raniąc. Te drobne zmarszczki mogą się trochę zmniejszyć, a twarz rano budzi się mniej opuchnięta. Zauważysz też więcej energii w ciągu dnia, zwłaszcza rano. Ta pilna potrzeba wypicia kawy może się zmniejszyć. Możesz dalej pić kawę, jeśli chcesz, ale to już nie jest taka desperacka potrzeba. A po miesiącu nawyk jest już ugruntowany. Twoje ciało już oczekuje wody rano. Jeśli zapomnisz, daję ci znać, czujesz różnicę. I wtedy zauważasz głębsze zmiany. Trawienie jako całość się poprawia. Waga może się ustabilizować, ponieważ już nie mylisz pragnienia z głodem. Częste bóle głowy mogą się zmniejszyć lub całkowicie zniknąć. Stawy bolą mniej, ponieważ są lepiej nawilżone. Teraz muszę ci powiedzieć prawdę. Prawdę, która może być trudna, ale musi zostać wypowiedziana. Każdy dzień, który mija bez dbania o swoje ciało, to dzień, którego już nie odzyskasz. Nie mówię tego, żeby cię przestraszyć, mówię to, żeby cię obudzić. Ile lat masz jeszcze przed sobą? 10, 20, 30, jeśli będziesz miał szczęście? Chcesz spędzić te lata zmęczony, wlekąc ciało, myśląc, że to normalne, czy chcesz poczuć, że naprawdę żyjesz? Więc chcę rzucić ci teraz wyzwanie.
Zrób test. Przestrzegaj tej rutyny przez 21 dni każdego dnia. Zaraz po przebudzeniu wypij spokojnie wodę, weź głęboki oddech i obserwuj swoje ciało. Zauważysz drobne zmiany, lepszą pracę jelit, lżejszy żołądek, bardziej skupiony umysł. I stopniowo zaczniesz dostrzegać coś jeszcze głębszego. Ciało czystsze, bardziej przebudzone i energię, która powstaje w tobie, bez potrzeby czegokolwiek poza tym, co masz w sobie. I spójrz, chcę, żebyś zaczął już jutro. Nie odkładaj tego na później. Zostaw tutaj w komentarzach swój dzień jeden i wróć po tygodniu, żeby mi powiedzieć, co poczułeś. To jest ważne dla mnie, ale to jest też ważne dla ciebie. Publiczne zobowiązanie zwiększa szanse na realizację celu. A kiedy wracasz, żeby opowiedzieć o rezultacie, inspirujesz innych ludzi do zrobienia tego samego. Zaproś kogoś, żeby zrobił to razem z tobą. Przyjaciela, kogoś z rodziny, sąsiada. Czasami to, czego ktoś potrzebuje, to nie są drogie leki, to nie są skomplikowane terapie, tylko prosty gest, by znów zacząć dbać o siebie z uwagą i troską. Potrzebuje kogoś, kto powie jej, że wciąż jest czas, że ciało wciąż reaguje, że wciąż może poczuć się dobrze. A jeśli ten film w jakiś sposób ci pomógł, jeśli poczułeś, że to ma dla ciebie sens, podziel się tym z kimś, kogo kochasz. Podziel się tym z tą osobą, o której wiesz, że potrzebuje trochę pomocy, małego wsparcia, żeby poprawić swoje zdrowie. Bo dobra informacja, taka, która może zmienić czyjeś życie, powinna być przekazywana dalej. Czasami mała zmiana może odmienić całe życie. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, zostawić lajka i włączyć dzwoneczek z powiadomieniami. Tutaj mówimy o prawdziwym zdrowiu, tym, które pochodzi z natury oraz z troski o ciało i duszę. Zdrowie to wynik prostych wyborów. I być może wszystko, czego twoje ciało teraz potrzebuje, to po prostu szklanka wody i odrobina uwagi. Dbaj o siebie z miłością, szanuj swój czas i ufaj sile natury. Uścisk i do zobaczenia w następnym filmie.